Odkryta dość niedawno, pochodząca spoza naszego Układu Słonecznego kometa Borisov zbliża się do Ziemi i chociaż nie stanowi dla nas zagrożenia, to naukowcy są zawsze szczególnie zainteresowani tego typu obiektami. Tym razem Borisov skupił na sobie uwagę badaczy z Yale, którzy wykonali nowe zdjęcia komety. Astronomowie od bardzo dawna podejrzewali, że przestrzeń międzygwiazdowa jest prawdopodobnie pełna niewielkich obiektów takich jak asteroidy czy komety, które wyrzucane są ze swoich własnych rodzimych układów planetarnych. Przypuszczano także, iż takie obiekty mogą nawet czasami przelatywać przez nasz Układ Słoneczny. Długo wyczekiwane potwierdzenie tych przypuszczeń przyniosło dokonane w roku dwa tysiące siedemnastym odkrycie pierwszego międzygwiazdowego przybysza, czyli znanej już chyba wszystkim asteroidy Oumuamua. Kometa Borisov jest kolejnym obiektem przybywającym spoza granic Układu Słonecznego. Została zaobserwowana latem bieżącego roku, dokładnie trzydziestego sierpnia przez astronoma amatora rosyjsko-ukraińskiego pochodzenia, pana Giennadija Borisowa. Jak opisuje sam Borisov, zobaczył w kadrze swojego teleskopu obiekt, który porusza się w trochę innym kierunku niż pozostałe główne obiekty w pasie planetoid. Po tym jak zmierzył współrzędne obiektu oraz przewertował bazę danych Minor Planet Center, okazało się, że do tej pory nikt go nie zauważył. Po określeniu podstawowych parametrów komety i obliczeniach wiadome było, że zmierza ona w kierunku Ziemi i może stanowić pewnego rodzaju zagrożenie. Na szczęście teraz wiemy już, że kometa w żaden sposób nie zagraża naszej planecie. Późniejsze badania dowiodły, że kometa powstała w innym układzie planetarnym, z którego została wyrzucona w przestrzeń międzygwiezdną na skutek bliskiego przejścia w pobliżu jednej z planet swojego macierzystego układu. Tym razem kometą Borisowa zainteresował się zespół składający się z czwórki naukowców z Yale. Przy użyciu znajdującego się w obserwatorium Kecka na Hawajach spektrometru Low Resolution Imaging Spectrometer wykonali zdjęcie komety. Dla porównania rozmiarów została na nim umieszczona także kula ziemska. Członek zespołu Pieter van Dokkum informuje, że długość warkocza komety widocznego na zdjęciu to w przybliżeniu sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. W miarę zbliżania się do Ziemi Borisov uwalnia drobinki pyłu oraz gazy, a te są właśnie odpowiedzialne za powstawanie tak długiego i efektownego warkocza. Przeloty planetoid czy komet, a w szczególności takich pochodzących spoza Układu Słonecznego, zdarzają się wyjątkowo rzadko. Mogą przynosić nam wiele informacji o innych, odległych układach planetarnych i ich składnikach, dlatego też naukowcy wykorzystują każdą nadarzającą się okazję do przeprowadzenia badań. W obserwacjach i badaniach Borisowa mieli też udział Polacy. Grupa naukowców z Warszawskiego Centrum Badań Kosmicznych Państwowej Akademii Nauk oraz Obserwatorium Astronomicznego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu obliczyli trajektorię lotu komety i ustalili przy tym także, że najprawdopodobniej przybyła do nas z odległego o trzynaście lat świetlnych układu gwiazdy Kruger sześćdziesiąt.
Dobrze, że nie Freddy Krueger. Boże, jakie to było suche. No cóż, w każdym razie dziękuję wszystkim patronom za to, że wspomagacie nas w tworzeniu tego typu materiałów. Jeżeli też chcesz zostać patronem, to link do naszego profilu znajdziesz w opisie tego filmu i w sekcji z kartami w prawym górnym rogu ekranu. Zapraszam też na Instagram Astrofazy, tam różne ciekawe rzeczy, na przykład z backstage'ów. No i oczywiście do kolejnego odcinka serii AstroSzort. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.